Siemano widzowie, dzisiaj pokażę wam, jak stworzyć Game Passa do Please Donate, żebyście mogli zarabiać Robuxy. Zostawcie suba i lajka, żeby być na bieżąco z moimi filmami i przepraszam, że tak długo mnie nie było. Dopiero co wróciłem z wakacji, więc docencie moje staranie. No i nie przedłużając, zaczynajmy. Pierwsze, co musicie zrobić, wejść, nie wiem, na byle jakiej, ja wchodzę na Google, możecie byle jakiej stronce wchodzić sobie. No i wchodzicie na stronę Robloxa. Musicie być zalogowani na swoje konto, jeśli chcecie to zrobić. Ja jestem zalogowany na swoje konto. I wchodzicie w profil. Później wchodzicie Creations. Jak jesteście na profilu, tutaj macie profil, tam gdzie moja myszka jest. Wchodzicie Creations i tutaj każdy ma swoją gierkę. Ja mam na przykład taką, ale każdy może mieć inną, więc klikacie sobie na tą no, gierkę, no. Wyświetla wam się takie coś. Teraz dajecie Store. Tutaj ja mam swoje Game Passy. Dodajecie Add Pass. Jesteście tutaj. Dajecie wtedy Create a Pass. Dajcie sobie byle jaką nazwę. Nie wiem. Nazwiemy byle co. Sub na przykład. Tutaj nie musicie nic dawać. A zdjęcia też nie musicie, chyba że chcecie, to możecie dać. Później dajecie Create a Pass. Nie musicie tego dawać jak coś. Create a Pass i teraz szukacie sobie tego. Ja go mam tutaj. Klikacie na niego. I tutaj macie sobie takie coś jak Sales. Klikacie w to. I żeby chcecie, żeby ktoś kupił wam coś, to musicie dać to, kliknąć. Item for sale. Więc możecie go sprzedać. I tutaj dajecie nazwę, jaką chcecie. Ja sobie dam na przykład 28 i ludzie będą mi mogli kupować tyle. Dajecie save i wtedy wam wszystko zapisuje i macie go. Teraz wam wejdę tutaj. Wyjdę sobie, żeby mi się załadowało. Wejdę. I mam to. Więc róbcie to, co ja mówię i zrobicie Game Passa. Jeśli chcecie więcej odcinków, to zostawcie suba, lajka. No i